Nowy rok to dobry moment na spojrzenie, w jakim miejscu jesteśmy i dokąd chcemy iść. Na korektę kierunku, spojrzenie na trendy po to, żeby wiedzieć, na jaką falę warto wskoczyć. Dlatego w dzisiejszym odcinku podcastu o narzędziach, o strategiach i osobowości marki osobistej, czyli o tym wszystkim, co warto zrobić w 2025 roku. Dlatego długopisy, pióra w dłoń, planujmy, działajmy, zmieniajmy. Jeżeli słuchanie silnej marki w praktyce zaczynasz właśnie teraz, to poznajmy się. Ja nazywam się Angelika Chimkowska i jestem naczelną strateżką silnamarka.com, gdzie wspieramy ludzi biznesu w budowaniu ich silnych marek osobistych oraz firmowych. Cel tego podcastu to silni w praktyce, dlatego zero bullshit bingo, same konkrety i działanie. W moim podcaście nie ma półtora godzinnych rozmów, z których wyciśniesz minutę merytoryki. U mnie jest dokładnie na odwrót. Sam konkret, praktyka i działanie. Chcesz, aby nie ominął Cię żaden odcinek, to zasubskrybuj podcast, a teraz czas na praktykę. Jeżeli chodzi o osobowość marki, to ten temat w mojej ocenie jest niedoceniany głównie z tego powodu, że ludzie skupiają się na strategii, na narzędziach, a osobowość jest ważnym wyróżnikiem. I o ile przez wiele, wiele lat w marketingu używano archetypów marki do tego, żeby kreować osobowość produktów, jeżeli nie słyszałeś, nic nie wiesz o archetypach marki, to zachęcam Cię, w linkach podam odpowiedni odcinek podcastu, który będzie właśnie poświęcony temu tematowi. Natomiast w marketingu ubierano marki w osobowość. Jak przyjrzysz się chociażby takiej kategorii produktów jak słodycze, to widzisz, że w jednej kategorii są różne produkty i one mają różną osobowość. Na przykład M&M'sy są radosne, robią sobie dowcipy i one w archetypach są archetypem błazna. Natomiast Kinder Bueno to jest wielbiciel, zawsze serduszka, właśnie, zawsze esencjonalnie, z emocjami. A chociażby Raffaello to jest archetyp niewinny. I jeżeli chodzi o markę osobistą, to my naturalnie mamy pewną osobowość. Jest ona związana z tym, kim jesteśmy, jacy jesteśmy, czy jesteśmy introwertyczni, ekstrawertyczni i co nas wyróżnia jako osoby. I w tym kontekście nie będę mocno rozwijała tego tematu, bo dużo już na ten temat mówiłam. Natomiast jeżeli uważasz, że w Twoich treściach, jeżeli uważasz, że w tym, jak się pokazujesz, nie widać Twojej osobowości, bo nie do końca wiesz, co pokazać, to koniecznie zachęcam Cię, zrób sobie test mocnych stron Twojej marki osobistej. Oczywiście umieszczę go w linkach, ale jeżeli bardzo się niecierpliwisz i chcesz go szybko znaleźć, to wejdź na moją stronę silnamarka.com i po prawej stronie w górnym panelu strony znajdziesz olbrzymi przycisk z napisem test mocnych stron. Kliknij w niego I dzięki temu, wykonując ten test, ten test wskaże Ci na 3 Twoje mocne strony, strony Twojej osobowości, które możesz wykorzystać w komunikacji swojej marki osobistej. Dlaczego mocne strony? Dlatego, że uważam, że o wiele lepszą strategią również w personal brandingu jest budowanie i komunikowanie i rozwijanie mocnych stron niż ciągłe poprawianie tego, co wychodzi nam słabo. I to nie jest tak, że ja to wymyśliłam. To jest generalnie dobra strategia na życie, czyli bazowanie na tym, co nam wychodzi, bazowanie i rozwijanie tego, czym jesteśmy silni, a szukanie wsparcia, szukanie rozwiązań w rzeczach, których jesteśmy słabi, wręcz delegowanie tych tematów komuś, kto w tym jest lepszy i dzięki temu to nie kosztuje nas aż tyle energii, zaangażowania, a możemy płynąć, czyli zaliczać tak zwany flow w tematach, które są z obszaru naszych mocnych stron. Dlatego osobowość Twojej marki jest ważnym wyróżnikiem, to jest coś, co przyciąga innych do Ciebie. To jest coś, co jest elementem tego, że inni są w stanie się z Tobą utożsamiać, zwyczajnie Cię lubią i mają emocjonalny związek z Tobą i pomijanie tego aspektu jest dużym błędem, a jeszcze większym błędem jest niebazowanie na swoich mocnych stronach. Może zrobię kolejny odcinek w tym temacie, jeżeli jest temat ten dla Ciebie ważny, to koniecznie daj mi znać, to będzie dla mnie zachęceniem do tego, żeby się nad tym pochylić. A teraz przejdę do elementu drugiego, ponieważ uważam, że nasza strategia, którą sobie zbudowaliśmy i taktyki, które wykorzystujemy w realizacji tej strategii, powinna być nieustannie weryfikowana w kontekście trendów, które się pojawiają, dlatego że o wiele łatwiej będzie nam płynąć z prądem niż pod prąd. Szczególnie jeżeli jesteśmy mniejszą organizacją, mniejszą firmą, gdzie mamy mniej zasobów, no to po prostu zwyczajnie mamy mniej siły, żeby płynąć pod ten prąd. Dlatego bacznie obserwujemy, co się dzieje na zewnątrz i zastanawiamy się, co z tych trendów, które się pojawiają, ja mogę wykorzystać i na którą falę mogę wskoczyć. I jeżeli miałabym powiedzieć, co teraz będzie się działo w marketingu i na co warto zwrócić uwagę, co jest małą zmianą, a daje duże rezultaty, to jest coś, co się nazywa w marketingu User Generated Content. UGC, jak wpiszecie w wyszukiwarkę, to na pewno dużo treści znajdziesz i w mojej ocenie to jest trend, który będzie nabierał na sile, więc jeżeli chcesz wzmocnić swoje treści, uwiarygodnić swoje treści i do tej pory robisz to w postaci dzielenia się contentem, który jest merytoryczny, ekspercki, pokazuje Twoją specjalizację, to dodaj do tego elementy właśnie UGC. A co to jest? To są treści, które są tworzone przez innych użytkowników, które opowiadają o tym, kim wy jesteście, co robicie fajnie i jak fajnie jest korzystać z waszej usługi.
Najlepiej, jeżeli te treści są robione spontanicznie, najlepiej, jeżeli ktoś pisze spontaniczny post w mediach społecznościowych na twój temat i ty to udostępniasz, odpowiednio obrabiasz po to, żeby pokazywać, że inni mówią konkretne rzeczy, że inni wskazują na wartości i że to, co ty mówisz, jest prawdą, bo pewnie masz podobne rzeczy u siebie, natomiast to, jak ktoś mówi o tobie, jest dla twoich odbiorców o wiele, wiele ważniejsze. Druga rzecz z tej kategorii to są nagłówki i obrazki wyróżniające. Zapewne druga rzecz z tej kategorii to są nagłówki i obrazki wyróżniające. I zapewne zauważyłaś na YouTubie, że mamy coraz większe twarze, coraz dziwniejsze pozy. Dlaczego? Dlatego, że łatwiej jest przykuć uwagę człowieka, jeżeli na grafice po pierwsze jest człowiek i emocje. Teraz walka o uwagę, o widoczność w mediach społecznościowych zrobiła się jeszcze bardziej zacięta ze względu na to, że mamy wiele narzędzi z obszaru sztucznej inteligencji i stworzenie treści, generycznych treści stało się bardzo, bardzo proste. No i trzeba walczyć o uwagę, o wyróżnienie się, o to, żeby ktoś kliknął, zajrzał, zobaczył. Dlatego skup się koniecznie na nagłówkach. I ostatnio miałam ciekawe spotkanie, w którym osoba, która ma bardzo duży kanał na YouTubie, powiedziała mi, że tak naprawdę nie tworzą już treści, które mają potencjał tematyczny dla nich i to nie jest początek tworzenia treści. Oni zaczynają od nagłówka i obrazka, bo jeżeli nie ma potencjału w klikalności nagłówka i obrazka, to tak naprawdę treść, którą tworzą, z dużym prawdopodobieństwem będzie treścią do szuflady. I szkoda twojej energii na to, żeby w ogóle się nad tym pochylać. I ja mówię to bardzo często, uważam, że twórca nie jest po to, żeby tworzyć treści. Twórca w głównej części jest po to, żeby być czytanym, widzianym i oglądanym. I skupienie się na nagłówkach, na obrazkach wyróżniających, na grafikach to jest coś, co uważam, że warto dopracować i to jest punkt drugi. Punkt trzeci u mnie to będą treści bardziej lightowe, zabawowe, gdzie będzie więcej właśnie hooków, śmiechu z refleksją. To jest coś, co buduje mocno twoją widoczność i powoduje, że ludzie dostają wartość, ale też jest za tym merytoryka. I to wymaga większych umiejętności. Ja nie jestem jeszcze do końca przekonana, że potrafię to świetnie robić. Mam fajne poczucie humoru i wielokrotnie słyszę to od moich odbiorców, ale to jest coś, co będę dopracowywać.
I w tym wszystkim, gdybym miała zrobić wielką klamrę, to na koniec chcę powiedzieć, że zwróć uwagę na to, jakie masz proporcje treści sprzedażowych, jak wygląda Twój lejek marketingowo-sprzedażowy, bo ja przez wiele, wiele lat, może nie lat, ale tak, może nawet lat, popełniłam błąd taki, że tworzyłam dużo treści na górę mojego lejka, a mało treści sprzedażowych. I dla mnie takie zdrowe proporcje to jest na etap TOFU, czyli top of funnel, górę lejka 40%, MOFU, czyli bardziej te treści eksperckie, kolejne 40% i na BOFU, czyli te treści, które mają już prowadzić do sprzedaży, do spotkania się z Twoją ofertą, 20%. I to jest coś, nad czym ja też będę się skupiać. No i w związku z tym pewnie więcej zobaczysz treści z etapu BOFU u mnie. I tym sposobem doszliśmy do trzeciego elementu i powiem o 5 narzędziach. Bo kiedy już mamy osobowość, kiedy mamy strategię, warto skupić się na narzędziach, czyli zanim jak, co trzeba zaplanować, co już mamy zaplanowane, teraz jak to zrobimy. I tak jak już mówiłam, w kontekście budowania marki osobistej ja widzę takie 3 główne etapy: widoczność, wartość, wpływ. I na pierwszym etapie ja bardzo rekomenduję, szczególnie jeżeli budujesz markę ekspercką, LinkedIna jako coś, co będzie budowało Twoją widoczność. Zarówno w Google, jak i pośród innych osób, które mogą szukać Twojej oferty. Jeżeli jesteś liderem, liderką, LinkedIn też będzie bardzo dobrym rozwiązaniem, ponieważ taką tajemnicą Poliszynela jest to, że ludzie dowiadują się więcej o tym, co się dzieje w firmie z LinkedIna niż z komunikacji wewnętrznej i to jest takie miejsce wpływu dla każdego lidera i dla każdej liderki. Drugim elementem byłby dla mnie Spotify. To jest takie miejsce, w którym ludzie szukają podcastów, eksperckich treści i uważam, że dla budowania widoczności nie ma lepszego narzędzia. Więcej, nie masz wymówki, ponieważ ja przez wiele lat korzystałam ze Spreakera jako narzędzia, na którym trzymałam podcast, natomiast obecnie na Spotify'u dla podcasterów możesz mieć za darmo przestrzeń, hosting dla Twojego podcastu. Powiem więcej, nie masz więcej wymówek, ponieważ jeżeli nie chcesz tworzyć swojego podcastu, co ja rozumiem, to wymaga naprawdę dużo energii i czasu, to po prostu zadbaj o to, żeby pojawiać się w podcastach innych użytkowników i tą strategię świetnie realizuje chociażby uwielbiany przeze mnie Miłosz Brzeziński, którego serdecznie pozdrawiam. Druga rzecz, jeżeli chodzi o budowanie wartości, to dla mnie są dwie aplikacje, dwa narzędzia. Pierwsze Consensus App i to jest aplikacja, która przeszukuje narzędzia, I to jest aplikacja, która przeszukuje artykuły naukowe w kontekście badań, gdzie ja mogę znajdować ciekawe wyniki badań, ale też weryfikować swoje hipotezy. I druga rzecz to jest Get Pocket. To jest taka szafa na linki, gdzie ja trzymam wszystkie wartościowe rzeczy po to, żeby mieć źródła, ale z drugiej strony, żeby dzielić się wartościowymi linkami z moimi odbiorcami. No i trzecia rzecz, wpływ. To tutaj chciałabym powiedzieć o znowu kolejnej aplikacji, jednej aplikacji, bo obiecałam 5, mianowicie byłby to Linkr.bio. Przeliteruję linkr.bio. To jest taka aplikacja, w której możecie stworzyć swoją stronę, w której macie linki i tam mogą być linki do oferty. Więc jeżeli nie masz swojej strony internetowej, a chcesz, żeby ludzie trafiali do ciebie, kupowali, kontaktowali się z tobą, to to będzie naprawdę dobre rozwiązanie, które możesz umieścić później we wszystkich swoich mediach społecznościowych. To już wszystko dzisiaj. Podsumowując, skup się na tym, co zrobisz, co ma być efektem. Skup się na osobowości i strategii, zanim zastanowisz się, jakich narzędzi będziesz używać. O narzędziach też powiedziałam. Jestem ciekawa, na czym chciałabyś, żebym się skupiła w kolejnym odcinku podcastu. Jeżeli chcesz mi dać znać, to koniecznie napisz na kontakt@silnamarka.com. Kończymy dzisiejszy odcinek, a teraz czas na kolejny krok, czyli działanie. W końcu silni w praktyce to nasz cel. Wejdź więc na stronę silnamarka.com. W sekcji podcast znajdziesz transkrypcję tego odcinka, a tam więcej linków i narzędzi do wdrożenia wiedzy w czyn. Jeżeli nie subskrybujesz podcastu, to zrób to koniecznie w platformie, w której mnie słuchasz. Znajdziesz tam ponad 100 odcinków wspierających rozwój Twojej marki. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu.